To lepiej ty, majster, jedź pierwszy. Potok rozgrzewkowy. O. Kurde, na X-Gripie łatwiej by się wjeżdżało.
Nawet na wandzie by się lepiej.
No, ale spoko, kuzyn. Chociaż każdemu ciepło będzie, jak tu dojedzie. O, idzie wściekła banda. Mogłeś tędy przejechać, byś miał łatwiej, kuzyn. A ty masz, majster, jakieś ortezy czy coś?
Ja mam ochraniacze zwykłe. W ortezach jakoś mi się tak nie bardzo jeździ.
No, ale to czemu na przykład?
No nie wiem, jakoś tak... W ortezach się całkiem inaczej jeździ, bo...
Nie masz takiego, to już nie pracuj.
Tak, inne ruchy są, nie?
No, kurwa.
Ja jeżdżę w ochraniaczach z lita. Ale jeszcze nigdy nie miałem takiej przygody, żeby się jakoś mocno...
No w ortezach to już jeździ zawsze ten, co już ma kolano rozwalone. <laughs> No, jak już jest za późno.
Jak już jest za późno.
No dobra, kuzyn, jadę ja.
Patrz jak jedzie na Patrz jak jedzie na obniżonym zawieszeniu.
Kurde, kuzyn, ty to jak długi wyglądasz.
No.
Ale miejscówka. Bym sobie ustał, tu zdjęcie zrobił z chęcią. Jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie widziałem, bez kitu. I to też tama tu jest. O panie. Szkoda, że gałęzie zasłaniają. Kurwa. Człowiek przygapi chwilę i tu kraksa.
Czy mi się wydawało, że ktoś na
Kurwa, w przepaść spadł.
Ja pierdolę, stary.
Coś ty odjebał.
Kurwa, na kole to przejeżdżałem i mnie tak majtnęło, ja nogami leciałem.
Ja pierdolę.
Że mi się to wydawało?
A ja myślałem, że Macław chce se zdjęcie zrobić tu.
Jak tylko jesteś tak wyjebało.
Kurwa, jak my to teraz wciągniemy?
No tu chyba.
Ty, majster, a tam może byś zjechał już, kurwa.
No coś ty, no gdzie to jest skarpa?
Dawaj
Ej, zajebałem.
To są, to są przygody.
Ej, teraz to już w dół chyba lepiej, patrz.
Sposobem to wymęczył. O kurwa. O kurwa. O kurwa. Uf. Patryk, dawaj to kłodę spróbuj. Ja to to kłodę spróbuję prawą stroną. Uff.
Kuzyn. O kurde, tak... Nie chciałem tak zrobić. Oby chłodnica to przeżyła. Nic nie prysnęło. Kurde, tu żebym równowagi nie stracił, to już stąd to chociaż bokiem.
Nagrywaj!
<laughs> Będziesz to próbował? Dobra, majster, to ja się odsunę, bo widziałeś, że mi też to nie do końca wyszło.
Ale i tak wybrałeś tam, gdzie jest najniżej.
Tylko że znowu stąd jedziesz, to już pod skosem walisz.
Ale tu na środku jest czwarty.
<clears throat> Ty to widziałem, to już dwa metry wcześniej to w powietrzu to leciałeś. Stąd to nawet się nie wydaje, że to strome, ale z dołu to kurde... <laughs> Że gaz trzyma. Ja pierdzielę. O kurwa! Nie no ci powiem, kuzyn! Teraz to mnie zaimponowałeś.
Patrz to teraz, jak to się robi.
Kurwa, kuzyn, tylko się nie połam, bo my tu pierwszy dzień. <laughs>
Teraz się może nie udać.
Ja pierdzielę. Skąd oni ich biorą? Komandosy. Cztery i pół, kurde. Na łopacie jeszcze.
Ty, no ale na łopacie miał taką trakcję, że był tak rozpędzony.
A kto się śmiał, że ta łopata się nie nadaje tu?
Teraz wszyscy na łopatach będą jeździć.
Nie no, ci powiem, że dobrze szedł. Lepiej niż ja sporo. No ale to wiesz, to też kwestia ten, żeby gaz dobrze trzymać i prędkość mieć.
Trzymać cały czas gaz.
No, nie ma co za dużo odpuszczać. <laughs>
Jak odpuścisz, od razu zwalniasz i...
No. Ja pierdzielę, że może korzeń przeskoczy. Kurwa, cztery i pół Yamaha. Hard enduro. O! Teraz kuzyn trochę mniej gazu, ale też zajebiście to zrobiłeś. Tylko teraz troszkę wolniej jechałem.
Teraz nie, teraz mnie spowolniło.
Teraz już nie było tej prędkości, to...
No, ale wcześniej to prędkością to ci powiem, że żeś tu wylądował.
Ale faza.
Kuzyn, coś tam podpowiesz pod wieczór, jak ty to robisz. <laughs>
Piszesz na dopycie.
Wyślizgany.
Pizda do końca tam kocia.
Słusznie.
No i teraz to może być sprzęgło czuć po takim wjeździe. Kuzyn cztery i pół krosuwo. Co? <laughs> Kita! O, lu. Z Yamahy to sprzęgło chyba czuć już. Dobrze, że płyta pod silnik jest. O, ktoś tam chyba też wpadł w tą dziurę. Lux!
Cztery, kurwa, co tam jest?
Kuzyn, ty to pro rider, to taką skałkę to pierdolniesz.
Chwilę czekaj, od
Siły złap, trochę pomyśl, jak to tam kurwa skoczyć i... Kocio.
Ale powiem ci, majster, szczerze, że ty zajebiście jeździsz, kurwa, w enduro? Jak jeździłeś kiedyś coś takiego, czy nie? No to ci powiem, że luks, ale kondycję masz, kurwa, chyba jakie karate kid to ćwiczysz, kurde.
Ale nie wiader na czas.
Ja do zryte moto. Będę skakał, kuzyn.
To mi chuja na pierwszego
Kurde, skurcz mnie złapał aż. Co, majster, ty też tak trakcją? O, luks, kurwa, kuzyn to książkowo wszystko robi. O, sorry, majster. Kurwa, z miejsca to może się nie udać. O, aż kipnął. Za długo się zastanawiałem. O, luks, narzucenie. O, książkowe narzucenie.
Odpalił. Ja pierdolę.
Kuzyn, to ty mówiłeś, że się nie wyjeździłeś, to jeszcze raz dawaj.